Siemanko, siemanko, mamy Tocy Ultimate w paczkach, więc czas troszeczkę skupić się na grindowaniu, żeby zwiększyć swoje szanse właśnie na wypakowanie tych najlepszych kart w grze. W tej chwili w S B C mamy mnóstwo narzędzi, żeby ten grind wyglądał bardzo efektywnie. Oczywiście wymaga to troszeczkę czasu, bo trzeba troszeczkę tych paczek nakraftować, narobić. Zajmuje to chwilkę, ale myślę, że się opłaca. Ale też istnieją narzędzia, z których ja korzystam, dzięki czemu idzie to znacznie, znacznie szybciej. Tak więc na tym filmie pokażę wam, jak ja to robię od A do Z. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Potrzebujesz monet do F C dwadzieścia pięć? Jeśli tak, to wbijaj na U siedem buy kropka com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U siedem buy ma mnóstwo świetnych recenzji od graczy na całym świecie i jest polecana przez największych influencerów, a obsługa klienta działa dwadzieścia cztery godziny na dobę. Korzystając z kodu KLIP uzyskasz dodatkowe osiem procent zniżki. W dodatku na U siedem buy często pojawiają się konkursy, gdzie można wygrać darmowe monety, a przy większych zamówieniach również zgarniesz więcej monet niż zamawiałeś. Dlatego jeśli potrzebujesz monet, wejdź na U siedem buy kropka com i zgarnij dodatkowe osiem procent zniżki z moim kodem. Link w opisie. A więc słuchajcie, codziennie po dziewiętnastej refreshują się nam S B C, czyli codzienne srebrne ulepszenie i brązowe, e, ulepszenie. Te S B C robimy bardzo szybko, po sześć, e, z każdej, e, tutaj zakładki. Poza tym codziennie również dostajemy super codzienne brązowe ulepszenie. Tutaj robimy to trzy razy dziennie, ale za to mamy o wiele więcej brązowych kart, które bardzo się przydadzą, e, zwłaszcza do, e, codziennego złotego ulepszenia, które robimy już tutaj w trzeciej kolejności, jak sobie zrobimy te wszystkie paczki i pootwieramy, tak żeby mieć te brązowe i srebrne karty, e, w klubie. Wtedy przechodzimy do codziennego złotego ulepszenia, to robimy trzynaście razy, e, dziennie. Spokojnie kart wam wystarczy codziennie, żeby z tych dwóch paczek zrobić wszystkie te, e, ulepszenia, a brązowych kart jeszcze wam, e, zostanie, ponieważ tutaj mamy chyba dwadzieścia cztery karty, e, za zrobienie jednego takiego, e, S B C. E, także te karty, które brązowe, które wam zostaną, wrzucamy w ulepszenie rozwoju, e, T O C. To ulepszenie możemy zrobić trzydzieści razy dziennie. I tutaj możemy wrzucić jedenaście brązowych, e, kart. I dzięki temu dostajemy kolejne dziesięć złotych kart, w tym trzy, e, rzadkie. I robimy to po prostu, e, do bólu. Tyle, ile mamy brązowych kart, tyle tego, e, robimy. Maksymalnie trzydzieści dziennie. Ja czasami dokupuję sobie brązowe paczki, bądź kupuję brązowe karty z rynku, tak żeby zrobić tego jeszcze, jeszcze więcej. Oczywiście, jeżeli nie macie monet, to nie musicie tego robić, ale tak czy siak tych brązowych kart codziennie starczy wam przynajmniej na kilka, e, takich, e, paczek. I gdy już otworzymy wszystkie te paczki, te ze złotego codziennego, e, ulepszenia, jak, jak również z tego ulepszenia rozwoju T O C, no to wszystko to mielimy w ulepszeniu architekta, e, T O C. I tutaj takie jedno ulepszenie architekta T O C zabiera nam dziewięć złotych kart, w tym dwie rzadkie.
e, a w zamian dostajemy pięć rzadkich kart siedemdziesiąt siedem plus. I dzięki temu codziennie mam takich architektów około dwudziestu sztuk, chyba że zrobię więcej tych ulepszeń rozwoju T O T S, no to wtedy mam około tam czterdziestu nawet, do tylu dochodzi. Także słuchajcie, w każdej paczce mamy pięć rzadkich złotych kart o ocenie siedemdziesiąt siedem plus, jak zrobimy dwadzieścia razy, no to mamy około stu rzadkich kart, które oczywiście otwieramy, no i liczymy oczywiście na jak najwyższe overale z tych paczek. Z dwudziestu paczek zazwyczaj mamy kilka walkoutów, czasami trafi się nawet jakiś T O T S, chociaż rzadko, bo tutaj jest dosyć niska ocena gwarantowana, ale przynajmniej kart osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć i wyżej na pewno kilka trafimy. Następnie wciąż mamy do dyspozycji pik jeden z trzech osiemdziesiąt dwa plus i to jest bardzo dobry pik na tą chwilę, ponieważ w większości tych ciekawszych S B C, które są również potrzebne do dzisiejszego grindu, potrzebujemy kart osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt cztery i trójki też się przydają, dlatego ten pik jest tak dobry, ponieważ tutaj minimalnie dostajemy z powrotem kartę o ocenie mak-, o ocenie osiemdziesiąt dwa i to jest minimum, a mamy do wyboru trzy, także zazwyczaj jest to karta osiem trzy bądź wyżej, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć bardzo często trafiamy, plus do tego jeszcze kilka walkoutów zazwyczaj też się trafi. Tutaj wrzucamy tylko trzy rzadkie karty i dwie złote. Także jeżeli po otwieraniu tych wszystkich architektów zostaną wam jakieś złote karty i bardzo dużo tych złotych rzadkich, no to wtedy można to przepalać właśnie tutaj w tym player picku. A jeżeli nie chcecie tego robić, to możecie poczekać do poniedziałku na przykład, gdzie powinno się pojawić jakieś S B C, jak do tej pory przynajmniej się pojawiały, gdzie przepaliliśmy na przykład osiem złotych rzadkich kart na paczkę z jedenastoma kartami, gdzie trzy były rzadkie, a osiem zwykłych. Ja do tej pory właśnie robiłem głównie właśnie te S B C, ale ostatnio zacząłem robić te player picki i też zaczynało sypać właśnie tymi kartami gdzieś o ocenie osiem pięć, osiem sześć, które też będą bardzo przydatne. I właśnie te karty osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć teraz są bardzo, bardzo przydatne, ponieważ dostaliśmy dwa S B C. Jedno S B C dwudziestu piłkarzy osiemdziesiąt dwa, a drugie również dwudziestu piłkarzy osiemdziesiąt dwa, ale są o innych wymaganiach. To jedno S B C wymaga od nas pięciu kart osiem pięć i czterech kart osiemdziesiąt sześć i dzięki temu dostajemy jedną paczkę dwudziestu piłkarzy osiemdziesiąt dwa, a ta druga wersja wymaga od nas troszeczkę wyżej ocenionych kart, czyli osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt. Zdecydowanie taniej wychodzi właśnie ta paczka i zdecydowanie łatwiej o te karty, ponieważ tak jak wspomniałem, czy to z ulepszeń architekta, czy też z player picków będziecie trafiać właśnie takie karty, które spokojnie można tutaj przepalać. Także bardziej skupiałbym się właśnie na tej wersji pierwszej, gdzie mamy właśnie te dwa składy z kartami osiem pięć, osiem sześć, a w drugiej kolejności, jeżeli faktycznie już wam się uzbiera dużo tych kart wyżej ocenionych, no to oczywiście to S B C też można od czasu do czasu zrobić. Tutaj najtrudniej będzie z kartami dziewięćdziesiąt overalla, ponieważ w tej chwili w paczkach złotych kart dziewięćdziesiąt overalla jest dokładnie chyba trzy, dlatego one dosyć mocno poszły, poszły do góry. Reszta kart raczej łatwo trafialna, a tych kart osiem pięć, osiem sześć jest po prostu mnóstwo złotych w paczkach, także, także na tym pierwszym bym się głównie skupiał, ale jeżeli od czasu do czasu traficie jakąś kartę dziewięćdziesiąt czy osiemdziesiąt dziewięć czy osiemdziesiąt osiem i będzie was stać na to S B C, to też można zrobić. Mamy również codziennie powtarzalne po cztery razy dwie paczki, osiemdziesiąt trzy razy czternaście, jak również osiemdziesiąt pięć razy pięć. E, przede wszystkim skupiałbym się na tym osiemdziesiąt pięć razy pięć. Z mojego doświadczenia, tak jak nawet dzisiaj na live'ie otwierałem właśnie te paczki, no to z tych osiemdziesiąt pięć razy pięć leciało mi o wiele, wiele więcej e, toców. Nazbierałem sobie chyba dwanaście takich paczek na ten live, otworzyłem wszystkie i trafiłem nawet w jednej paczce dwa tocy Ultimate e, i potem chyba jeszcze jednego, także w sumie trzy, e, trzy tocy Ultimate właśnie z tych paczek. osiemdziesiąt trzy razy czternaście również są spoko, ale robił, robiłbym je w drugiej kolejności. Zwłaszcza że tutaj potrzebujemy jego jednego informa bądź jednego toca e, do przepalenia. No i oczywiście dlatego też informy również są, również są bardzo, bardzo istotne. Ja zazwyczaj robię od ośmiu do dziesięciu informów codziennie. A skąd je robię? No oczywiście właśnie z tych architektów, tak? Bo tam le-, leci naprawdę mnóstwo kart osiem dwa, osiem trzy, osiemdziesiąt cztery, a zrobienie jednego informa to jest tylko skład o ocenie osiemdziesiąt trzy. Czasami na przykład jak już zaczniecie otwierać te paczki osiemdziesiąt dwa razy dwadzieścia, gdzie będziecie mieli mnóstwo kart osiemdziesiąt dwa, no to tutaj wystarczy wrzucić jakąś kartę tam osiemdziesiąt osiem, tak, czy osiemdziesiąt siedem, które nie są potrzebne e, za bardzo, chyba że robicie właśnie te wyżej ocenione karty, e, paczki osiemdziesiąt dwa razy dwadzieścia, ale mi też nie żal od czasu do czasu wrzucić tutaj jakiś walkout i zapchać resztę osiemdziesiątkami dwójkami i dzięki temu mam e, informa. A dzięki temu robię kolejne, e, kolejne paczuszki osiemdziesiąt pięć razy pięć, a w drugiej kolejności robię właśnie paczki osiemdziesiąt trzy razy czternaście. Już teraz mi zginęły gdzieś, ale są tutaj. Także w pierwszej kolejności te wyżej ocenione overale, czyli osiemdziesiąt pięć razy pięć, a w drugiej kolejności osiemdziesiąt trzy razy czternaście. Praktycznie codziennie również dostajemy player picki dwa z trzech, osiemdziesiąt pięć w tej chwili. Tak te player picki wyglądają, są jeszcze dostępne przez pięć dni. One są również bardzo dobre. Tutaj informa nie potrzebujemy.
Wystarczy jedna karta osiemdziesiąt pięć, X skład o ocenie osiemdziesiąt cztery, także jak mi się osiemdziesiąt cztery już też dużo nazbiera, no to wrzucam tu jedną osiemdziesiąt pięć, cztery karty osiemdziesiąt trzy i resztę osiemdziesiąt cztery i mamy jednego player picka, robimy trzy razy dziennie. To też jest bardzo dobry player pick, zwłaszcza że zgarniamy dwie karty z trzech, także to też jest naprawdę Naprawdę spoko ulepszenie i też bym je robił, a ja staram się też robić po prostu je codziennie. E, tutaj właśnie tych informów nie potrzeba, także o wiele taniej to wychodzi. I tak naprawdę robimy to wszystko w kółko, tak? Czyli przede wszystkim robimy, dążymy do tego, żeby robić jak najwięcej tych paczek dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa, ale wcześniej robimy właśnie te wyżej ocenione S B C jak osiemdziesiąt pięć razy pięć, dzięki czemu mamy i osiemdziesiątki piątki, i osiemdziesiątki szóstki, które są właśnie potrzebne do tego S B C, a z tego S B C dostajemy aż dwudziestu piłkarzy osiemdziesiąt dwa i nawet jeżeli nic nie trafimy, nawet jeżeli będziemy mieli maksymalnie ocenę osiemdziesiąt cztery, tak, w tych, w tych paczkach, to dzięki temu będziemy mieli praktycznie na dwa darmowe informy, bo tutaj mamy dwadzieścia kart, do informów potrzeba dwudziestu dwóch kart, tak więc praktycznie dwa informy mamy za jedną taką paczkę, jeżeli oczywiście nic nie trafimy, a to co wyżej ocenione, czyli osiemdziesiąt pięć i sześć, znowu przeznaczamy na kolejną paczkę osiemdziesiąt dwa razy dwadzieścia. Nie zapominajcie, że jest codzienne logowanie, czyli codziennie po dziewiętnastej przepalamy jedną brązową kartę w tym S B C, czyli codzienne ulepszenie logowania, dzięki czemu dostajemy dwie paczki, jedną za to S B C, a drugą za, za zadanie właśnie dotyczące tego codziennego logowania. Tak samo jak trzy dziennie mecze warto zagrać, nawet w rushu, jak najszybciej się tam po prostu rozegrać, jak najszybciej te mecze. Dzięki czemu również dostajemy kilka darmowych paczek za codzienne mecze, plus za skrupulatność właśnie tych codziennych meczy. Naprawdę warto teraz skupić się na tym grindzie, ponieważ to ulepszenie dwudziestu piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus jest dostępne jeszcze przez dwa dni, czyli w sumie chyba nawet trzy, bo dzisiaj plus następne dwa pełne i jest powtarzalne do bólu. Można to robić do bólu, jak tylko macie karty osiem pięć i osiem sześć w klubie, to możecie to robić do, do bólu, po prostu tu nie ma, nie ma jakiegoś limitu dziennego. I dzisiaj wieczorem jeszcze wyszło jedno S B C osiemdziesiąt pięć razy trzy i tutaj również są potrzebne e, karty osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć. No i jej się uparło na te karty, e, że no akurat te są potrzebne do tych najciekawszych S B C, jakie są teraz e, w tej chwili. Takie jedno S B C możemy raz dziennie e, zrobić i myślę, że to też jest spoko S B C, ponieważ tutaj trafiamy tylko i wyłącznie karty z top pięć lig.
osiemdziesiąt pięć plus i są to trzy takie karty. Tak więc myślę, że to też się opłaca. Oczywiście tutaj nie trafimy Messiego, nie trafimy Ronaldo, ani innych kart z innych lig T O T S, które są aktualnie w paczkach, ale z tych lig głównych, czyli angielska, hiszpańska, włoska, niemiecka i francuska, jak najbardziej można tutaj trafić te najlepsze karty. Raz dziennie myślę, że można wrzucić tutaj te kilka kart. Tutaj potrzebujemy pięć kart osiem pięć i trzy karty osiemdziesiąt sześć, nie jest to za dużo. Mówię, podczas tego grindu, jak robimy te codzienne złote, srebrne i brązowe ulepszenia i to wszystko mielimy w architekcie, jak i również w tym ulepszeniu T O T S, o którym wspomniałem wcześniej, no to naprawdę tych kart zaczyna, zaczyna przybywać. Jak jeszcze gramy mecze, robimy codzienne logowanie, gramy fut Champions czy Rivals, no to tych paczek naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Można jeszcze zagrać Rush, bo dzisiaj akurat wyszedł, wyszły dodatkowe zadania właśnie związane z Rushem i tutaj kilka dodatkowych paczek również, również wpadnie, dokładnie, dokładnie cztery, plus jeszcze Pepe Reina. Wystarczy zdobyć trzydzieści tysięcy punktów i zagrać chyba pięć meczy, tak, i trzy wygrać. Także tutaj są kolejne paczuszki, plus jeszcze paczki za normalne zbieranie punktów. Tutaj myślę, że też jeżeli rozgrywacie codziennie te trzy mecze, no to ja to robię najczęściej właśnie w Rushu, żeby mieć po prostu jak najszybciej rozegrane te mecze, jeżeli na przykład nie gram Rivalsów czy, czy innych rozgrywek, gdzie potrzeba trochę więcej, więcej czasu, no to na szybko Rush rozgrywam, zawsze jakieś tam dodatkowe paczki wlecą. A jeszcze bym zapomniał, zwłaszcza dla nowych graczy, którzy mogą jeszcze nie kojarzyć, że są pewne narzędzia, dzięki którym takie S B C można robić o wiele, wiele szybciej na web appie, bądź nawet na komórce, bo też, też można. Na przykład macie takie S B C, gdzie trzeba wrzucić pięć brązowych kart i pięć srebrnych kart, czyli różne karty trzeba tutaj po prostu wrzucać do jednego S B C. Jak to zrobić szybciej? Wszystko można robić na PaleTools. Jest takie, takie narzędzie, to nie jest urządzenie, to jest narzędzie, dzięki czemu z automatu wam będzie to narzędzie wypełniać właśnie takie S B C pięcioma na przykład brązowymi kartami, pięcioma srebrnymi. Wszystko można sobie ustalić, tak? W zależności jakie S B C robicie. Na przykład robicie też jakieś inne S B C typu, nie wiem, player pick powiedzmy, osiemdziesiąt, gdzie on jest, kurczę, akurat mi zginął, osiemdziesiąt dwa plus, mamy tutaj trzy rzadkie karty do wrzucenia i dwie zwykłe złote, tak? Czyli normalnie jak chcemy to zrobić, czyli musimy wejść do klubu, wyfiltrować sobie złota, złota rzadka, powiedzmy tam do maksymalnie osiemdziesiąt dwa overalla, wrzucić trzy e, złote rzadkie, a potem jeszcze musimy znowu wyfiltrować, e, złote, e, zwykłe, e, i też wrzucić dwie. I to zajmuje naprawdę mnóstwo czasu, tak? To zajmuje, e, kilka, kilkanaście sekund, a w tym Paletools, w tym narzędziu można to zrobić dosłownie jednym kliknięciem, e, myszki, także, także robi się to zdecydowanie, zdecydowanie szybciej. Ja z tego korzystam. To nie jest narzędzie od E A, także to nie jest autoryzowane przez E A. Robimy to na własną odpowiedzialność, ale ja korzystam od roku i nie miałem żadnego bana z tego powodu, ani żadnych, e, problemów. Także link do mojego filmiku właśnie o tym programie, tam opisuję wszystko od A do Z, jak to ściągnąć, jak tego używać i jak ustawić sobie właśnie te wszystkie S B C, żeby robić je praktycznie automatycznie i to zaoszczędza naprawdę kupę, e, czasu. Także link znajdziecie zaraz w opisie tego, tego filmu, a na dzisiaj to będzie tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć!